Dzisiaj przyszedł czas, aby zmierzyć się z dość trudnym tematem. Dzisiaj nasz gabinet odwiedzi mały pacjent, czyli może się już domyślacie, że zajmiemy się tematyką dzieci u stomatologa lub w naszym przypadku higienistki. Powiemy sobie, na co zwracać szczególną uwagę podczas wizyt adaptacyjnych i nie tylko. Nie muszę zapewne wspominać, że między zębami dziecka, czyli zębami mlecznymi, a uzębieniem stałym zauważamy duże różnice. Różna jest nie tylko liczba zębów. Charakterystycznymi cechami zębów mlecznych jest niebiesko-białe zabarwienie oraz przestrzenie między zębami, które pomagają dziecku nieposiadającemu jeszcze dobrych zdolności manualnych na właściwe oczyszczenie powierzchni. Bardzo charakterystyczne są także falbanki na zębach przednich, no i oczywiście wielkość. Zęby mleczne są znacznie mniejsze niż zęby stałe. Różnice odnajdujemy również w budowie zęba. Mleczaki mają dużo cieńsze warstwy zębiny i szkliwa. Pamiętajmy, że pierwszy kontakt dziecka z gabinetem stomatologicznym jest bardzo ważny. Pierwsze konsultacje stomatologiczne powinny mieć miejsce już w okresie poniemowlęcym. Dziecko bardzo szybko traci koncentrację, dlatego wizyty w gabinecie powinny być krótkie. Pamiętajmy, aby powitać naszego małego pacjenta i jego opiekuna, zazwyczaj jednego z rodziców, uśmiechem i miłym gestem. Tak jak na rozmowie kwalifikacyjnej, bardzo ważne jest pierwsze wrażenie. Nasz gabinet również powinien być urządzony w taki sposób, aby w pierwszej chwili nie wystraszył dziecka. Zadbajmy o to, by czuło się z nami swobodnie. Pamiętaj, dziecko jest świetnym obserwatorem. Pierwsze wizyty dziecka w gabinecie stomatologicznym powinny być wizytami adaptacyjnymi. Pozwólmy poznać dziecku otoczenie, zapoznać się z narzędziami, które go otaczają. Świetnym sposobem oswojenia dziecka z gabinetem jest zaangażowanie go w czynności, które wykonujemy. Przykładowa sytuacja. Rodzic decyduje się na wizytę, wygodnie siada na fotelu, a my razem z dzieckiem czyścimy mamie lub tacie ząbki. Czasem wystarczy same założenie maseczki i stanie przy fotelu. Musimy być świadome, jak ważną rolę podczas wizyty dziecka w gabinecie stomatologicznym odgrywają rodzice. Rodzic może być odpowiedzialny za to, że dziecko czuje strach przed tym miejscem. Niestety słowa nie będzie bolało, nie bój się pani doktor są dla dziecka sygnałem, że może stać się coś złego. Coś może nas zaboleć, ktoś może nas skrzywdzić.
Sam instruktaż higieny jamy ustnej u dziecka nie może być tak dokładny jak u osoby dorosłej. Pamiętajmy, że dziecko nie ma jeszcze dobrze rozwiniętych zdolności manualnych. Będzie miało nie tylko kłopot z wykonaniem skomplikowanych ruchów szczoteczką, ale również z ich zapamiętaniem. Często ograniczam się jedynie do wybarwiania płytki nazębnej u dziecka. Wtedy zwracam uwagę rodzica i małego pacjenta na miejsce w jamie ustnej, które wymaga większej dokładności podczas czyszczenia. Świetnym sposobem motywowania dzieci do regularnego szczotkowania jamy ustnej są dostępne na rynku aplikacje. Ja nazywam je aplikacjami motywacjami. Nie zapomnijmy o nagradzaniu dziecka. Tutaj mamy bardzo szeroki wybór, od dyplomów za świetnie wyszczotkowane zęby, medali i naklejek dzielnego pacjenta, po maskotki i różne inne gadżety. Na koniec odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego próchnica w tak szybkim tempie postępuje u dzieci. Współcześnie rozwój próchnicy uwarunkowany jest przez cztery główne czynniki: obecność płytki nazębnej, węglowodany, odpowiedni czas ekspozycji na czynnik ryzyka i podatność zębów. U dzieci często nawet zaawansowane procesy próchnicowe mają słabo widoczny obraz kliniczny. Szkliwo zębów mlecznych cieńsze od szkliwa zębów stałych i dodatkowo szerokie kanaliki zębinowe powodują, że proces próchnicowy szybko dosięga miazgi zęba. W grupie podwyższonego ryzyka znajdują się pierwsze zęby trzonowe stałe, które wyrzynają się między piątym a szóstym rokiem życia. Powodem szybko rozwijającej się próchnicy u dzieci jest brak dostatecznej dokładności w czyszczeniu, brak dobrze wykształconych nawyków higienicznych i żywieniowych, a także niska mineralizacja zębów. Ważnym, jak nie najważniejszym elementem wizyty dziecka w gabinecie jest edukacja rodzica lub opiekuna. To właśnie on na co dzień będzie kontrolował swojego brzdąca podczas higieny jamy ustnej. Warto pokazać rodzicom, jakie możliwości oferuje dzisiejszy rynek produktów higieny jamy ustnej, jak dobrać odpowiednią szczoteczkę i pastę, na co zwrócić szczególną uwagę, jakie sytuacje mogą być niepokojące. Mam nadzieję, że podobał Ci się mój kolejny film. Już niedługo zapraszam na kolejny odcinek wideobloga. Do zobaczenia!
Ja ci pomogę, okej?